Jak nazywa się ta postać z Strażników Galaktyki? Groot. Jak nazywa się ta postać z Wielkiej Szóstki? Baymax. Jak nazywa się ta postać z Potworów i Spółka? Mike Wazowski. Jak nazywa się ta postać z SpongeBoba? Patryk. Jak nazywa się ta postać z Avengers? Ultron. Jak nazywa się ta postać z Gdzie jest Nemo? Dory. Napisz w komentarzu, ile miałeś poprawnych odpowiedzi, i zaobserwuj po więcej.